Dziś zadanie, którym się zajmiemy, to jest zadanie z matury czerwcowej 2016. Ono jest za 4 punkty. Dany jest stożek o objętości 8pi, w którym stosunek wysokości do promienia podstawy jest równy 3 do 8. Oblicz pole powierzchni bocznej tego stożka. Ja już przygotowałam sobie rysunek, a więc mam ten rysunek tutaj wklejony łącznie z wzorami, które znajdują się w tablicach matematycznych CKE. I wypiszę sobie wszystko to, co wiem, żeby móc z tego skorzystać. Bardzo mi to będzie pomocne. Czyli wypisuję dane. Co mam podane? Mam podane, że objętość tego stożka wynosi 8pi. Szukam. Czego szukam? Szukam pole powierzchni bocznej. A skoro tak, to przydałby mi się wzór, żeby wiedzieć, jak to pole powierzchni bocznej policzyć. Zaglądam sobie tutaj do tej małej rameczki, którą tu mam. I tu w tej rameczce jest, że to jest pi RL. Czyli wpisuję, że to jest pi RL. I jeszcze przyda mi się wzór na objętość. 1 trzecia pi r kwadrat h. Już wzory mi się nie przydadzą. Usunę, żeby mi tutaj nie przeszkadzały. I jeszcze mam powiedziane, w którym stosunek wysokości do promienia podstawy jest równy 3 do 8. Stosunek wysokości do promienia podstawy, czyli h do r, to jest 3 do 8. I to zapiszę sobie właśnie w naszych danych, bo to jest jedna z danych. Od czego wyjdę? Otóż wyjdę sobie na początek od tego, że skoro objętość jest 8pi, no to sprawdzę sobie z tym wzorem, że to jest 1 trzecia pi r kwadrat h. I tak sobie to zapiszę. A więc 1 trzecia pi r kwadrat h to 8pi. Na początek pozbędę się 1 trzeciej pi. Co to dla nas znaczy? To znaczy, że podzielę przez 1 trzecią pi i uzyskam r kwadrat h jest równe 8pi dzielone na 1 trzecią. Ja tak sobie to zapiszę i zaraz pokażę, jak wykonamy to. A więc mam, że r kwadrat h jest równe 8pi dzielone na pi, a jest jeszcze 1 trzecia. Dzielić przez 1 trzecią to mnożyć przez odwrotność, czyli przez 3 pierwsze. W ten sposób pi mi się ładnie skraca i zostaje, że r kwadrat h to 8 razy 3, czyli 24. No i teraz przydałoby się jeszcze znaleźć jakąś rzecz, która mogłaby pomóc mi w rozwiązaniu tego zadania, a taką rzeczą jest ta wskazówka w danych. Ja przemnożę to na krzyż. Albo mogę zrobić tak, że przemnożę przez samo r i napiszę, że h jest równe ileś, ile. Jeśli to wszystko przemnożę przez r, i tak też zrobię, będzie łatwiej, razy r, to uzyskam, że moje h to 3 ósme r. I tę właśnie informację, którą tutaj uzyskałam, to wstawię w miejsce h, dlatego że moje h nazywa się 3 ósme r, czyli zastępuję te h właśnie tą rozpiską, że to jest 3 ósme r, czyli r kwadrat razy 3 ósme r jest równe 24. Pozbędę się tych 3 ósmych, bo one mi tutaj nie są potrzebne, czyli podzielę przez 3 ósme. Pamiętajcie, kiedy dzielę przez ułamek, mnożę przez jego odwrotność. Zostało mi r kwadrat razy r, czyli mam r do trzeciej równa się 24 i obracam, czyli mnożę przez 8 trzecich. 24 z trójką mogę sobie skrócić. Pamiętajcie, że fajnie jest, jeśli skracamy, zawsze troszeczkę mniej będzie pracy z tym. Wniosek z tego, że r do trzeciej jest równy 8 razy 8, czyli 64. Szukam trzech identycznych liczb, które mnożą się przez siebie i dają 64 i takimi liczbami jest 4. A więc ja już wiem, że r to 4. A skoro r to 4, to mogę z tym r-em teraz wrócić do podstawienia tu. I uzyskam, że h jest równe 3 ósme razy 4, no bo to r to jest 4. Skrócę sobie ósemkę z czwórką przez 4 i uzyskuję, że 3 drugie to h, czyli 1,5. No i teraz wracam do mojego zadania i patrzę, czego potrzebowałam, bo potrzebowałam PB, ale nie wypisałam sobie, że coś może jeszcze by się tutaj przydało do tego. Więc przesunę sobie Tutaj troszeczkę i tutaj troszeczkę i dopiszę, czego jeszcze pośrednio potrzebuję. No jeżeli tak, moje pole powierzchni bocznej, które szukam, ma mieć R i L, no to tego potrzebuję. Czyli szukam zarówno R, jak i L. No i co się okazuje? Że R już mamy policzonego, ale L nadal nie. Więc wracam do mojego rysunku tu i patrzę, co ja tu mogę zrobić, żeby policzyć mojego L. Ale zwróćcie uwagę, że tu jest trójkąt prostokątny i w tym trójkącie prostokątnym mogę zastosować twierdzenie Pitagorasa. Przerysuję sobie ten trójkąt, tak żebym widziała, z czego będę korzystać i co będę mogła policzyć. Czyli tak, to jest moje H, które ma 1,5, to jest moje R, które ma 4, a to jest moje L, którego nie znam. Twierdzenie Pitagorasa: H kwadrat plus R kwadrat równa się L kwadrat, bo pamiętajcie, że zawsze przyprostokątna jest do kwadratu dodawana do drugiej przyprostokątnej i daje nam przeciwprostokątną jako trzeci bok tego trójkąta, czyli ten najdłuższy. I podstawiam 1,5 do kwadratu, 4 do kwadratu daje mi L kwadrat. Zamienię stronę na stronę i wtedy nie muszę zmieniać znaków, bo jeśli całą stronę przeniesiecie na całą stronę, wtedy nie muszę zmieniać znaków. Podnoszę do kwadratu 1,5 to jest 2,25, podnoszę 4 do kwadratu to jest 16, czyli L kwadrat to 18,25, a więc L to pierwiastek z 18,25. Warto na kalkulatorze teraz sprawdzić, bo być może, że ten pierwiastek się ładnie wyciągnie. Jeśli się ładnie nie wyciągnie, to można to tak zostawić, bądź też zapisać to ułamkiem zwykłym, bo czasem to też tak pomaga w jakichś rozwiązaniach, żeby to było ładniej. 18,25 to jest 1 czwarta. I teraz pomnożyć sobie 18 razy 4 plus 1 i wtedy będziemy wiedzieli, ile nam tu wyjdzie. Wychodzi mi, że to jest 73, czyli to jest pierwiastek z 73 czwartych, co oznacza, że to jest pierwiastek z 73 na 2, bo pierwiastek z 4 to 2. I patrzę, czego szukałam. Szukałam L, R, pola powierzchni bocznej. I pole powierzchni bocznej to pi RL. W związku z tym po prostu podstawiam i piszę, że pole powierzchni bocznej równa się pi RL. Pi razy R to 4, a L to pierwiastek z 73 na 2. Skracam I wychodzi, że to są dwa pierwiastki z 73 pi. I to jest koniec zadania, gdyż szukaliśmy pole powierzchni bocznej i to pole powierzchni bocznej właśnie tu zostało przeze mnie policzone. To wszystko, jeśli chodzi o to zadanie. Dziękuję bardzo.